Cześć, tu znowu Rekin i witam was w kolejnym odcinku w Pyknijmy w Polanie dwa. No i udało nam się przetrwać te dość nieprzyjemne czasy, gdy nie zabijali raz po raz. Mam nadzieję, że już się to nie powtórzy. Chociaż kto wie, znając moje szczęście, będzie to jeszcze kilka razy w tym odcinku. Ale nie wiem, zobaczy się. O, o, już na początek autozapis. Tak więc, hmm, zastanawiam się, co teraz wybudujemy właśnie. Świątynię? What the fuck? No bez jaj. Budować to. No tak. Dobra. Spać.
Panie nowego poddanego. Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Ojej, trudno. Nic mi nie zrobią, więc nie trzeba się bać.
Się mury pną do góry. Buda stoi.
Ojej. Grzmot.
To nie nasze.
Jaki normalnie dosadne imię, Grzmot. Dobra. Ci tutaj będą się męczyć, żeby mnie zniszczyć, a ja w tym czasie będę czekał na mleko. Co mi zeżarło tyle mleka? A, drwale. Mm, dawać mleko. Nie mogę tyle czekać na nie.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Kurna. Nigdy się nie nauczą. Rycek. Rycek tutaj, Mirko tutaj. No to czekamy na mleko do świątyni potrzebne. trzysta. Oj, trochę tego będzie.
Nasza postać zginęła.
Em, biedna teściowa, ale najpierw świątynia.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Potem teściowa.
Zapinać portki! Nadchodzą!
Hmm. Dużo nie robią.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Kurde.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Kurde, ile tego się tu dzieje. Już zebrali porządniejsze siły, jak widzę. No tak, pastuszka też wysyłają.
Opadam z sił.
Hm. Dużo mi nie robią, tyle powiem. Dobra, trzech drwali weźmiemy. Raz, dwa.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Chodźcie tu. Trzech drwali wystarczy, przynajmniej na razie.
Niech mnie przebodą.
Nie.
Już mnie nogi tego chodzenia.
Ucieczka. Oh yeah. Szu.
Znowu.
Te uniki. Dobra. Wracaj się do bazy. Póki jeszcze możesz.
Widzę jakiś obcy. Nareszcie. Ola Boga, atakują nasz budynek.
<laughs> Tak, pastuszek.
Jestem na twoje rozkazy.
Zwiewaj. Dobra. Mamy już mleko na teściową. Teściowa jedna. Wystarczy.
Masz, panie, nowego poddanego.
Tutaj stać.
Leją mnie!
Okej.
Ola Boga, atakują nasz
Ej, Jezu. A ci cały czas budują. I tak nie mam mleko, mleka na nic innego, więc niech sobie budują ile chcą. O, przydałyby się jakieś ulepszenia, ale niestety nie ma. Nie ma nic. To tak więc siłę roboczą trzeba będzie tworzyć.
Masz, panie, nowego poddanego.
Hmm. Nic nie robią naszym ludziom.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Ale wietrzysko. O, temu nic nie robią właściwie.
Kurde, stoper nie włączyłem sobie. Mm. Nie wiem, dam na oko dziesięć, dziewięć minut.
Masz, panie, nowego poddanego.
Najwyżej będzie dłużej albo krócej.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Um, przydałoby się to trochę odbudować.
Ktoś niszczy naszą palisadę.
O, autozapis. Kurde, nic mi nie zrobicie, ludzie. Uspokójcie się. Dobra. Czyli już wybudowali świątynię? Oh yeah. Dobra, to czekamy teraz na mleko.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
To nie nasze, to wraże.
Nie cierpię, gdy drwale są tacy głupi.
Masz, panie, nowego poddanego.
Mm. Czarodziejka by się przydała. Bym wtedy mógł przejmować ludność. Albo ich sprzedawać przynajmniej dla mleko. Świątynia.
Obce idą, panie.
Dobra, mleko dawać.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Pojedynek. Mm. Okej. Gdzie jest ten most? To jest ten most. A to oznacza, że... Chodźcie.
Słucham.
Można zrobić coś takiego.
Potrzebujesz siekiery?
Okej, to jest jeden z tych drwali, którzy nic nie muszą robić.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Mam nadzieję, że będzie warto.
Zrobimy po prostu tutaj przejście, żeby móc ich atakować z tej strony. Dobra, jest. Mhm. I teraz tak. Jeden, raz, dwa. Mm, jeszcze jeden by się przydał. O, już mają zbroję.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Kurde, się ulepszają. Mam nadzieję, że nie będą mieli lepszych ulepszeń od, lepszych ulepszeń od moich. Mm.
Zabierzcie mnie stąd!
Dobra. To już wybudowane.
Gotowi.
Hop.
Groty naostrzone.
Hop.
Nie ma to jak zapach. To wraże! Opadam z sił!
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Szelmy, bo zawołam małego Johna.
Ej. Męczą mnie już oni trochę. Ale dobra. Mleka tylko mi brakuje teraz. Aby się przydało. Bardzo by się przydało. Szkoda tylko, że swoich nie można zamieniać w krowy. Bym wtedy zamieniał w krowę, bym miał taką gospodarkę wtedy, że po prostu mleka by, by mi było za dużo. Wręcz. Tu jest pełno trawy, czemu tu się też nie pasą? Tutaj.
Kamraci, pomóżcie!
Tutaj. Tutaj. No i będzie. Myślałem tam z pięć krów.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
I będzie. No. I kolejny gość.
Ślijcie wici! Wróg nadchodzi!
O, ktoś przychodzi cały czas.
Masz, panie, nowego poddanego.
Krwawie!
Um, może jednak nie? O.
Uff, co za ciężka praca. Długo się nie utrzymam!
I hop tu. No i idealnie.
Posiłki!
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Ojej, trudno.
To szelmy atakują nas.
To tak, jeden pastuszek będzie szedł tam, a drugi będzie stał tu.
Raz, dwa, do roboty.
O, ktoś na Skype'ie jest. Dobra. Albo nie. Ile jeszcze czasu? A, trzy minuty wytrzyma. Ten ktoś. Mm. O, jak fajnie. To dobra, bierzemy dwór. Albo nie, i tak nie ma ulepszeń. No to bierzemy wieżę magów.
Chwytajcie za broń, chłopkowie. Wróg!
Ratunku!
I jedną teściową jeszcze.
Ola Boga! Atakują nasz budynek. Masz, panie, nowego poddanego.
Gdzie? Dobra, to jedna teściowa przyjdzie tu. Pięknie, pięknie. O, pastuszek, no tak. Szturmowy.
Niewiasty do chat! Wojowie do mieczy! Wróg nadchodzi!
Niewiasty do chat. Czemu niewiasty do chat? Niewiasta nie może z mieczem latać.
Ktoś niszczy naszą palisadę.
Czy ma ktoś przeciwko, żeby niewiasta z mieczem latała? No i goni tego pastuszka, no. O mój Boże.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Lub. Zbieranie armii. Hmm. Miałem już lepsze rzeczy do roboty, ale nie będę narzekał.
Widzę jakiś
O, już będzie. Tak, za chwilę będzie na naszą... Jak to się nazywa? Czarodziejkę, o, czarodziejkę.
Opadam z sił!
Czarodziejka.
Fajran.
Yeah.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Od strony mostu nic się nie dzieje.
Łucznik gotowy.
Fuck. Czekajcie chwilę. Okej, już jestem i wracamy.
Masz, panie, nowego poddanego.
Mm, czekam na mleko. Cały czas. Może uda mi się jeszcze zbudować drugą wieżę ma ma majów. Magów. Come on. Come on. Come on. Jest! Tak, dziękuję ci, Oswarogu. Jep.
Ani chwili spokoju.
Ani chwili spokoju.
Atakują nasz budynek.
Mój Boże, to straszne. Gdzie jest czarodziejka? Tu jest. Chodź tu. Nie masz magii. Hmm, trudno. Dobra. Tak więc, czy... Mm, dobra, jest już zakupione. Tak więc, czy uda mi się przejo- przejść na tyły wroga tym oto tajnym przejściem? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Pyknijmy w Polanie dwa. Cześć!